Hej, tutaj Mari Mari, witam Was trzeciego grudnia. Jak zwykle torebeczka z produktem z Essence. Dzisiaj mam te same zdrapki co zawsze, plus cały naród drapie zdrapki. Zobaczymy, co dzisiaj się kryje w moim kalendarzu. Sama jestem ciekawa. Uwaga, uwaga. Co my tu mamy? A wiem, takie puszki do pudru. Gdzie to jakoś otworzyć, żeby Wam pokazać? Czy to jest jakoś przyklejone? Przyklejone chyba nie jest. Dobra, idzie. Ok, to wyciągniemy sobie jednego. Patrzcie, jakie urocze kotki. Tu i sobie pudrujemy. No i elegancko. Kolejny gadżet. Mam nadzieję, że mu to tak specjalnie rozdzielił. Ale powiem Wam, to nie jest złe. Fajny produkt. Można wykorzystać i taki wesoły z kotkami. Dobra. Teraz przejdźmy do zdrapek. Zaczniemy sobie. Cały naród drapie zdrapki z numerkiem siódmym. Szukamy trzynaście, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dziewięć i dwadzieścia dziewięć. Przepraszam, pięćdziesiąt jeden. Ciekawe, czy uda się podbić wczorajszy. Patrzcie, mam traktor. Wczorajszy wynik, chciałam powiedzieć. pięćdziesiąt trzy nie ma, czterdzieści pięć nie ma, czterdzieści sześć nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, ale jest traktor, należy się cieszyć. trzydzieści dwa, pięćdziesiąt dwa jest druga wygrana, dwadzieścia siedem. Kolejny odcinek, który nie będzie na pusto, z czego się bardzo cieszę. czterdzieści osiem nie ma, siedemnaście nie ma, pięćdziesiąt sześć nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, czterdzieści dwa, trzydzieści sześć i ostatnia pięćdziesiąt osiem. Tak myślę, że będą dwie dychy, no ale to sprawdźmy. O, będzie więcej. Tu mamy dwadzieścia i pod pięćdziesiąt dwa dychę, czyli trzydzieści. Kontrolne V, tylko pozwólcie, że sprawdzę, czy się taką wygraną wygrać idzie. No to pięknie. Jest trzydzieści złotych. Cieszę się. No to co? Klub Milionerów z numerkiem piątym. Wczoraj sypło grubą kasą. Kto nie oglądał, to polecam się wrócić. Szukamy trzydzieści, dwadzieścia cztery, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy, czterdzieści sześć. Chociaż się mówi, nic dwa razy się nie zdarza, ale może akurat.
jedenaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dwa, trzydzieści cztery, czternaście. Mamy odwrotność, czyli tego nie potrzebujemy. trzydzieści sześć, dziewięć, osiem. Ta zdrapka nie ma przyjemnej struktury. sześć, albo ja nie wiem, coś z tym drapakiem nie tak. trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, dziewiętnaście, piętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści pięć, no blisko, ale daleko, dwanaście, dwadzieścia osiem, cztery i dwadzieścia jeden. Także dzisiaj nic z tego, ale mamy jeszcze mega linię, jaki numer drugi. Tutaj sobie drapiemy bonusa, jest perła. Linia mi się nie utworzyła. Zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie. Klapki i winogrono. O, ta zdrapka się już inaczej drapie. Tak przyjemniej. Szminka i diament. Aha, nie widzę. Sakwa i serce. Serce oczywiście dla wszystkich oglądających. Że jesteście, że oglądacie, że wspieracie. Kolejne symbole to słońce i motyl. Ale tych chyba też tak jakoś słabo widziałam te symbole. Korona i kokos. Jest kokosik. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. Cytryna i piłka, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dobra, ostatnie dwa symbole. Foto i pióro. Pióro jest. Foto jest.
Ale czy coś to nam da? No nie zapowiada się. Chyba że coś przegapiłam. No nie, pusto. Także dzisiaj ani ta, ani ta. Ale za to mamy cały naród drapie zdrapki. trzydzieści złotych, więc odcinek nie jest na zero. Do zobaczenia jutro. Pa!